Hello and welcome, witam was w kolejnym odcinku z serii Tomb Raider Legend. Dokładnie, jak się nie mylę, jest to nasz piętnasty odcinek, w którym uda nam się właśnie rozpocząć naszą przygodę w Kazachstanie. Dobra, tutaj skaczemy, bo musimy mm, spadochronu użyć. Właśnie będzie bardzo krótki moment z tym spadochronem. Patrzcie. Wow, ile my lecieliśmy z nim normalnie. Coś pięknego. Dobra, zacznijmy od, od rozwalenia właśnie tych, nie wiem co to jest, takich, mm, <laughs> nie można tego nazwać beczką, beczka jest drewniana, ale takich kanistrów jakby, czy coś w tym stylu. I właśnie dzięki nim pozbyliśmy się kilku przeciwników, teraz wykańczamy resztę, właśnie to co tam stoi, więc naprawdę jest w porządku, moi drodzy. Mhm, tam jeszcze ucieka, no super. Tu jeszcze weźmiemy po prostu, sprawdzimy wszystkie te skrzyneczki, bo w nich są poukrywane sekrety. Hmm, no co tak, co tak biegniesz, co tak biegniesz, jakby ci, <laughs> nie wiem, jakbyś cię na obiad wołano. Dobra, tam mamy sekret. O, jak ładnie, schował się fajnie. Dobra. No, próbujemy go wziąć na ten sposób, na ten sposób go bierzemy. Podejdziesz? Nie, podszedł cwaniak. Dobra. Dobra, dobra, nie ma co się rozdwajać, tutaj postaramy się wskoczyć na tą, e, właśnie w to miejsce, tutaj chyba nic nie będzie. Nic, ale wolę się upewnić. Dobra, tu musimy się złapać tego, żeby to się zła-, żeby Lara się złapała tego. No jakim cudem, Laro. Przepraszam was, zaraz się pojawię w tamtym momencie. Złap się. Czemu ty się tego nie łapiesz? Ja nie rozumiem, co ja tu robię źle. Przecież robię wszystko normalnie. Skaczę na tą tyczkę, czego ona się nie złapała. Nie wiem, pewnie źle wykierowałem, nie doszedłem tam do krawędzi budynku. O, dobra, mniejsza z tobą, Laro. Apteczki nadrobimy, bo patrzcie, ile ich tu leży. Więc naprawdę nie ma co się na razie martwić, to już zrobimy. Przywitamy nowy rok w Kazachstanie. Dokładnie. Tu jeszcze tego wykończymy i tych pozostałych w środku. Tutaj już chyba granatem nie rzucicie, nie? Bo byście sobie budynek zepsuli. No, macie szczęście. Dobra, teraz idziemy w poszukiwaniu za apteczkami i innymi rzeczami, które nam się mogą przydać. Mamy czas, żeby się ogarnąć, bo no troszeczkę powiem wam, straciliśmy właśnie na zdrowiu i straciliśmy rzeczy, czyli nabojów, które zużyliśmy na właśnie strzelenie w tych wszystkich, tych wszystkich najemników. Tutaj jeszcze sprawdzę, czy nie ma sekretu. Hmm, może tu pochowali w sumie. Oni są złośliwi, te sekrety czasem w takich miejscach wsadzają, że szczególnie w Boliwii. W Boliwii nie mogłem znaleźć wielu sekretów. Są okropnie schowane w Boliwii.
Boże, jak to jest brzydkie. Widzicie to? To mi się tak nie podoba, jak oni stawiali właśnie na ten... na tą funkcjonalność zamiast na wygląd. Ja to zawsze stawiam na to i na to. Bo wiadomo, funkcjonalne musi być. Ale wygląd też musi mieć ładny, no. Ludzie, pomyślcie trochę, jakiś grafików było zatrudnić. Nie no, teraz to żartuję. Dobra, tu mamy nasz pierwszy sekret. Nie, drugi już w Kazachstanie. Drugi sekret też jest brązowy i zbieramy go ładnie i już jest w naszej dyspozycji. Okej, wychodzimy stąd. Tu jeszcze sprawdzę, czy tej szafki się nie da otworzyć. Nie, nie da się jej otworzyć. Okej. I w pewnym momencie właśnie mojej gry kiedyś, jak pierwszy raz zaczynałem grać w tą grę, zastanawiałem się, co zrobić, żeby dalej przejść. Hmm, Boże, kto by wpadł na pomysł, że to jest drabina? Ja w życiu bym nie wpadł na pomysł, że to jest drabina. Włożyłem, właśnie tak podszedłem do tego, kliknąłem klawisz, no nie? Kliknąłem właśnie klawisz i się... I, i zawiesiłem się na tym. <laughs> Ja tak sobie myślę, kurczę, co to jest? Ja pierniczę, co to może być? Patrzę. Żartujecie sobie? No chyba nie, to jest drabina, nie? I tak później takie śliwko. Ja pierniczę, jak mogłem na to nie wpaść? Chociaż no... No nie wyglądało tak drabina. Dobra, skaczemy. O tym to nawet już nie wspominałem. <laughs> Nawet, nawet już nie mówiłem, że musimy go zaatakować, bo cienias. Dobra, tutaj też załatwię problem z tymi skrzyneczkami. Ktoś na dole mi tam krzyczy, mam nadzieję, że nie słyszycie. Bo mam duży dom i tam, żeby się porozumiewać, to trzeba wrzeszczeć z dołu na górę. Więc tam akurat mojego brata ktoś woła, dobra, mniejsza. Tu musimy rozwalić tych całych najemników. No proszę was, nie upierajcie się przy swoim, no. Ja mam rację, ludzie. <laughs> To, to nie jest samolubne, wiecie, że ja tak bym o sobie nie powiedział. Oczywiście jakbym był samym sobą, ale ja mówię o tych wszystkich <laughs> tutaj właśnie stronach. To my mamy rację, jeżeli chodzi o te wojny, bo to właśnie oni mają do nas problem, a my nie do nich. A ty co, założyłeś żółtą bluzkę i myślisz, że jesteś fajny? Kurczę, kto tam mi tak hałasuje? Ja pierniczę. Czekajcie chwilę. <laughs> Okej, już nikt tam nie hałasuje, możemy dalej wracać do gry. No, padaj, padaj. Padaj, padaj, człowieku, bo naprawdę tu nie ma czasu, żeby się na tobą rozczulać. Hmm, czy rozwaliłem tą beczkę? Czy jak to się nazywa? Nie wiem, jak to się nazywa, kurczę, muszę się w końcu dowiedzieć. Hmm, co tam jest? Nic tam nie ma. Pustka. Okej, więc będziemy zmierzać do tamtego pomieszczenia, w którym ta akcja się będzie tam rozgrywać. Ale zanim tam dotrzemy, muszę zebrać jeszcze sekret. O, tam będzie sekret. W tym właśnie... W tej właśnie, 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 jak to się nazywa?
W skrzyneczce! W tej właśnie skrzyneczce. Dokładnie. Tam się dostaniemy poprzez wyrąbanie tym, kurczę, karabinem dziury. A od razu już poszło. Za jednym zamachem, co ja się tu będę, wiecie. Dwa w jednym można mieć, to już od razu lepiej. To jest właśnie z przybliżenia ten mój srebrny sekret, który zdobyliśmy i możemy lecieć dalej, do, dalej z akcją, dalej do tych właśnie ludzi tam. Hmm. Jeszcze na dzień dobry. Zamiast używania dzwonka do drzwi strzelimy im tu beczką.
Get down!
<laughs> Masakra, jak on poleciał.
You American?
British. And it looks like we share an enemy. Where's your command center?
Obrazek poszedł, czy co to?
Не отвечай ей! Что здесь нужно?
Погоди! Если она использует код без ключа, то сработает тревога, и центр пришлет нам подмогу.
Да ты шо?
Мы здесь охраняем только снег и звериную мочу, или ты хочешь сам идти?
Through the gate. The code is K one eight seven nine.
Спасибо. Пожелайте мне удачи.
O, Lara to nawet po rosyjsku umie rozmawiać. Wow. Kobieta talent. Hm. Więc jak to powiedział strażnik, wynosimy się z tego miejsca strzeżonego przez <laughs> nich. Oh, strzegą szczyn, jak on to powiedział, i śniegu. Spoko, co kto lubi. Ja się zajmuję bardziej ambitnymi rzeczami. Dobra. <laughs> Co ty tu masz nam do zaoferowania jeszcze, człowieku? Nie, już nic, dobra. Tu jeszcze fajerwerki uruchomimy w postaci tych skrzynek. Jeszcze wspinam się na te dachy. Sprawdzam, czy może tam nie ma żadnych sekretów, czy czegoś. <laughs> Patrzcie na tą lampę. Myślałem, że to jest srebrny sekret. Ja już tam byłem. Jaki fej, ja już tam miałem skoczyć. Dobrze się opamiętałem. Okej. No. Opuść się. Dobrze. I jeszcze sprawdzę, czy tu nie ma czego hmm, sobie zebrać. Tu jest granatnik chyba. Sprawdzimy, czy to granatnik. Pokaż, Laro, na co ci stać? Tak, to granatnik, najbardziej bezsensowna broń. Nie, dziękuję, postoję. Wezmę moją z powrotem, to co miałem. Dobra, więc moi drodzy, teraz udajemy się do tej bramy. Poznamy już hasło i możemy się przedostać na tą drugą stronę. Jeszcze tam się rozglądam nad sekretami, żeby wam pokazać, gdzie wszystkie się znajdują, żeby nie było żadnych ominięć i tak dalej. Żeby wszystko właśnie było w bardzo fajnym, w bardzo fajnym stylu zrobione. Więc znamy hasło.
Wpisuj, Lara, nie podglądam, nie patrzę. Mhm. Okej, no widzę, że ci mają też niezłe powitania. Po prostu <laughs> są w nich mega. Dobra, apteczkę musiałem włączyć, bo masakra, już nam od razu tyle życia wzięli. O, tu jeszcze im beczkę wystrzeliliśmy. Oj, przepraszam was, ktoś mnie woła. Muszę tutaj zrobić mini cięcie, więc... Do zobaczenia zaraz. Okej, już jestem. Sytuacja zaspokojona. I wszystko się dogadałem z rodziną. Okej, więc lecimy dalej. Tam nic nie ma. Hmm, tylko jakieś tutaj rury, jakiś akumulator, nie wiem co to jest, może jakieś... Jakaś tam jest fabryka, może coś tam się... Czymś tam się zajmują potajemnie. Nie wiadomo, nie wiadomo. Tam chyba raczej się dostaniemy poprzez drzwi. Chyba że no nie ma co, nie ma co... O! Dostaliśmy się poprzez drzwi. Wow, jaka baza. Hmm. Pewnie z Unii wzięli, tak. <laughs> Na pewno.
Satellite photo. We got our own. There's nothing there.
Mimo że nie są w Unii, ale ci.
We need maps. There.
Dobra, potrzebujemy jakiś map. Hmm, tu jest jakiś szlak. Wow, zaznaczony, no.
I'm not walking. There's a message.
Ludzie, chyba, chyba będziemy musieli tym szlakiem podążać.
It looks like Amanda's boys are ahead of me. I'd better run.
Dobra, powinnaś się pośpieszyć, więc <laughs> nie ma co czekać. Masz rację, Laro, więc ja też właśnie lecę z tobą na tą drabinę. O, tu widzimy antenę nadawczą. Wow, jakie, jakie tu w ogóle <laughs> anteny mieli. Ojej, jeszcze jakieś światło, czuję się jak na stoku narciarskim. Dobrze, ale myślę, że w tym miejscu zakończę nasz dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam za to, że oglądaliście i mam nadzieję, że usłyszymy się w kolejnym, więc dziękuję wam bardzo i pa pa!